Która z podanych równości jest prawdziwa? Zacznijmy od A. Pierwiastek z 7 plus pierwiastek z 5 do potęgi trzeciej. To tutaj w zasadzie od razu możemy odrzucić tę odpowiedź z tego względu, że gdy przypomnimy sobie wzór a plus b do potęgi trzeciej, to jest a do trzeciej plus 3a kwadrat b plus 3ab kwadrat plus b do trzeciej. Jest on w tablicach matematycznych. No to widzimy, że tutaj ktoś rozpisał pierwiastek z 7 plus pierwiastek z 5 do potęgi trzeciej, tak jakby chciał osobno podnieść do potęgi trzeciej ten pierwiastek. Pominął sobie tutaj te dwa składniki i pierwiastek z 5 do potęgi trzeciej jest też tutaj podniesiony, ale tutaj niestety nie możemy tak robić, absolutnie nie, więc nawet nie musimy znać tego wzoru skróconego mnożenia, po prostu wystarczy wiedzieć, że gdy mamy taką sumę podniesioną do jakiejś potęgi, czy do drugiej, czy do trzeciej, czy do czwartej, to absolutnie to nie działa w ten sposób, że osobno podnosimy do potęgi trzeciej każdy z tych składników i to tyle wystarczy. Niestety nie. Więc zapisujemy tutaj, że to nie jest ta odpowiedź A. To teraz B. Po lewej stronie mamy duży pierwiastek, a w środku sumę dwóch pierwiastków, ale one są dość dobrze dla nas znane. Bardzo ładne liczby tutaj wyjdą w wyniku tego pierwiastkowania. Pierwiastek z liczby 144 to 12, z 16 to 4. Teraz sumujemy w środku te liczby. Nie możemy osobno pierwiastkować, nie da się tego rozdzielić. 12 plus 4 to będzie 16, a pierwiastek z 16 wynosi 4. Czyli tyle wynosi nasza lewa strona tej równości, a ile wynosi prawa? 2 do potęgi 4 drugie. 4 podzielone przez 2 to po prostu 2, czyli 2 do potęgi drugiej, a 2 do potęgi drugiej to po prostu 4. Czyli widzimy, że lewa strona równa się prawej, więc tak, ta równość jest prawdziwa. Ale mimo wszystko zachęcam Was do tego, żebyście sprawdzili jeszcze pozostałe odpowiedzi, bo może zdarzyć się tak, że na przykład pomyliliście się w jakimś obliczeniu i wyszło Wam, że na przykład jest to dobrze, a jednak nie będzie to dobrze, więc ja zachęcam do tego, żeby jednak wszystkie sobie odpowiedzi tutaj sprawdzić.